Zapraszam na relację z wyjazdu do Niemiec po samochody. Na końcu zobaczycie podsumowanie, ile to zajęło czasu i ile kosztowało. Średnie spalanie dziesięć i pół litra. Czas jazdy dziewięć czterdzieści dwa i odcinek przejechany osiemset sześć kilometrów. Zobaczymy, jak będzie na końcu trasy, bo to jest na pusto z przyczepą na górze. Średnia prędkość osiemdziesiąt trzy kilometry na godzinę. Zbliżam się do kolejnego etapu podróży. Średnie spalanie trochę spadło, mimo tego, że mam jeden samochód już na przyczepie załadowany. Zaraz zjeżdżam z obwodnicy Berlina. Zostało mi niecałe dziesięć kilometrów do celu kolejnego. Łąki peł-, pełne maków. O, tu już chłopaki wywożą. Cześć. A tu zobaczcie, ile maków rośnie sobie. I pole. Pięknie to wygląda. I wiatraki do elektrycznych samochodów prąd produkują. <laughs> No i znowu tutaj. No ja już skręcam. Zostało mi kilometr do celu. Jak ktoś nie widział centrum logistycznego w Ketzin, jest ogromny plac. Są tysiące samochodów. Parę razy odbierałem auta. Jest to ogromny plac, mnóstwo lawet zawsze i mnóstwo samochodów. Idę odebrać kwity, zaraz zrobię wam podsumowanie tej, tego etapu. No to tak, dotarłem do Ketzin. Tak jak pokazałem, mnóstwo samochodów stoi. Teraz podsumowanie. Zużycie paliwa wyszło mi dziewięć przecinek osiem. Zrobiłem średnia prędkość siedemdziesiąt siedem, sto czterdzieści osiem kilometrów z Zorbik zrobiłem tutaj, tak? Czas jazdy niecałe dwie godziny. Odbiór się zaraz skończy. Zasięg jeszcze mamy trzysta dwadzieścia, czyli średnie zużycie takie mamy.
Ubrałem się w piękną kamizelkę odblaskową. Zaraz będę szedł tutaj po samochód. Idę odebrać auto. Zaraz wam pokażę, ile tego tu stoi. Dla tych, co nie widzieli, jest to ogromne, ogromne centrum logistyczne samych lawet. Stoi tu kilkadziesiąt pewnie. Nor. Tam są busy. Tu są osobówki. Lagunka załadowana. Idę szukać Astry. Zobaczcie, ile tego stoi. A tam dalej w głębi jest kolejny plac. Tam jest jeszcze jeden taki plac. Mnóstwo tego, dobra. Później się włączę, bo tu wieje strasznie. Sprzęt spakowany, pospinany i można zaraz ruszać. Bardzo ładna Asterka, zderzak to pomalowałem tylko. Słuchajcie, yy, cała akcja, nie wiem, dziesięć piętnaście minut może trwa, zaraz zobaczymy po zegarku. Idę, oddam kwity i spadam w stronę chaty. Wbiłem trasę, stąd mam do domu, do firmy sześćset osiemdziesiąt cztery kilometry. No zaraz ruszam w dalszą drogę. No jeszcze raz Mozol. Tam jest drugi taki wielki plac. Jakoś tak pusto. O, tu macie i wiatraki. Zobaczcie, ile tych lawet. Jedne przyjeżdżają, przywożą, drugie wyjeżdżają. To wszystko na wywózki. A tak Ketzin wygląda z góry w Google Map. Pięknie to wygląda, te łąki. Pełne maków. Kolejny etap podróży za mną. Średnia prędkość dwieście czterdzieści sześć kilometrów dzisiaj zrobione. trzy godziny czterdzieści jazdy. Średnie spalanie dziewięć przecinek osiem litra. Idę na szybkie zakupy, obiadek. Przy okazji pauza się wykręci. I lecę dalej. Zakupy zrobione. I ruszam do Polski. pięćset dziewięćdziesiąt kilometrów zostało.
I dotarłem do Olsztyna. Jestem u siebie już na, na bazie. osiemset czterdzieści siedem kilometrów dzisiaj zrobione. I spalanie średnie wyszło dziesięć przecinek dwa. Podsumowując, zrobiłem trasę z Olsztyna przez Zorbik do Ketzin i wróciłem do Olsztyna. Zrobiłem w sumie tysiąc pięćset trzydzieści pięć kilometrów i spaliłem sto sześćdziesiąt pięć litrów paliwa, czyli dziesięć przecinek siedemdziesiąt pięć na setkę. To jest bardzo podobnie jak to, co wyświetlał komputer. Koszty paliwa. Zrobiłem, tak jak Wam mówiłem, tysiąc pięćset kilometrów. Koszt paliwa to tysiąc trzysta dziesięć złotych. Na autostrady i e-toll wydałem sto czterdzieści dwa złote. Na jedzenie, którego myślę, że nie powinienem liczyć, bo w domu siedząc też jem, zapłaciłem sto czterdzieści trzy złote. Dodatkowo dolałem trochę AdBlue i policzyłem amortyzację samochodu, w sumie jakieś niecałe pięćset złotych. I podsumowując, transport wyszedł dwa tysiące dziesięć złotych, czyli po tysiąc złotych brutto na sztukę. Często pytacie mnie, jak się jeździ Crafterem i ile on pali. Jeździ się super, jest to bardzo wygodne auto. Jeździ się nim prawie jak osobowym samochodem, jest fajnie wyposażone, ma wszystko to, co mieć powinien. Pali około dziesięć litrów na sto kilometrów, nawet jak jest załadowany, wiezie dwa samochody, nie brakuje mu mocy, jeździ się nim bardzo fajnie. Trasa zajęła mi około dwudziestu sześciu siedmiu godzin, tak? Wyjechałem w czwartek o dziewiętnastej, wróciłem około północy w piątek, czyli nie było mnie w pracy jeden dzień. Czy to się opłaca, czy to ma sens, to każdemu z Was pozostawię do własnego przemyślenia. Na pewno plusem jest to, że mam te samochody zwiezione bardzo szybko. Mam je przywiezione praktycznie po trzech dniach od zakupu na aukcji. Nie muszę wysłuchiwać mądrości typu, że to się nie opłaca, że, <laughs> że nie ma sensu jeździć. Tak jak widzieliście, koszt transportu jednego samochodu wyszedł około tysiąca złotych brutto, bo mam na to fakturę na paliwo, na autostradę, na inne rzeczy, od których odliczę sobie V A T i wrzucę sobie w koszty. Większość ofert, które dostawałem na Facebooku, z portali, które zajmują się transportem, to było od tysiąca pięciuset brutto nawet do tysiąca pięciuset netto. Różnica, czyli lekko licząc tysiąc złotych na, na kółku. Jakbym zrobił takie kółka cztery w miesiącu, to jest cztery tysiące różnicy. Mam na ratę samochodu, mam na inne rzeczy. Oczywiście ja tego nie liczyłem, ponieważ ten samochód i tak, i tak mam już. Mam kupioną przyczepę, mam kupiony samochód, on w tej chwili jeździ głównie w koło komina.
Natomiast jeżeli byście chcieli liczyć to jako transport, to musielibyście sobie policzyć jeszcze koszty utrzymania tego samochodu, ale jeżdżąc, zajmując się typowo transportem, mielibyście też możliwość zawiezienia czegoś do Niemiec, czego ja nie zrobiłem, i skasowania kogoś za dodatkowy transport. To tyle. Dajcie znać, czy co myślicie o tym transporcie teraz, co myślicie o kosztach transportu i czy uważacie, że warto samemu jeździć po samochody, czy lepiej to zlecać komuś innemu. To tyle. Dzięki. Pozdrawiam Was. Cześć.